Dziś trudno sobie wyobrazić rolnictwo bez traktorów. Ale kiedyś każde pole orał koń, a każda kępka ziemi wymagała ludzkiego potu i siły. W tym filmie pokażę Ci, jak ciągniki zmieniły rolnictwo, od pierwszych parowych potworów, przez rewolucję przemysłową, aż po nowoczesne maszyny sterowane satelitarnie. Zostań do końca, ostatni fakt naprawdę Cię zaskoczy. Pierwsze maszyny przypominające ciągniki pojawiły się już w XIX wieku i były napędzane parą. W 1892 roku amerykański inżynier John Froelich zbudował pierwszy ciągnik spalinowy, uznawany dziś za początek nowoczesnej mechanizacji w rolnictwie. Wkrótce firmy takie jak Fordson, International Harvester czy Lanz Bulldog zaczęły masowo produkować traktory, które wyparły konie z pól. Jeden koń mógł obrobić około 2 hektarów dziennie. Pierwsze traktory nawet 10 razy więcej. Dla rolników to była rewolucja, mniej pracy fizycznej, większe plony, a także możliwość uprawy większych areałów. W niektórych regionach ciągniki dosłownie zastąpiły całe wioski pomocników. Ale to też oznaczało zmiany społeczne, mniej pracy na roli, więcej migracji do miast. Po II wojnie światowej produkcja ciągników ruszyła pełną parą. W latach 50. i 60. mechanizacja rolnictwa była jednym z symboli nowoczesności. Ciągnik stał się nie tylko narzędziem, ale i symbolem postępu, szczególnie w krajach takich jak Polska, gdzie marki jak Ursus C325 czy C330 były ikonami wsi. Dzięki nim produkcja żywności wzrosła, a rolnicy zaczęli wchodzić w nową erę rolnictwa przemysłowego. Dzisiejsze traktory to już komputery na kołach. Mają systemy GPS, czujniki wilgotności gleby, automatyczne sterowanie i precyzyjne opryski. Coraz częściej mówimy o autonomicznych traktorach, które same potrafią orać, siać i zbierać plony bez kierowcy. Firmy jak John Deere czy New Holland już testują takie rozwiązania w praktyce. To pokazuje, że przyszłość rolnictwa to technologia, dane i energia odnawialna, a nie tylko stal i paliwo. Mechanizacja zwiększyła plony, ale też uzależniła rolnictwo od paliw i chemii. Dzisiejsze wyzwanie to znalezienie równowagi, zrównoważone rolnictwo, które korzysta z technologii, ale chroni środowisko. Ciekawostka. Powstają już ciągniki elektryczne i wodorowe, które mogą być tak samo wydajne, ale bez emisji spalin. Czy to będzie kolejna rewolucja? Czas pokaże.
Od parowych kolosów po inteligentne maszyny ciągnik zmienił nie tylko rolnictwo, ale i świat. Dzięki niemu ludzie mogli produkować więcej żywności niż kiedykolwiek wcześniej. Ale każda rewolucja niesie ze sobą odpowiedzialność. Dziś naszym zadaniem jest zadbać, by technologia służyła naturze, nie przeciwko niej. Jeśli chcesz więcej filmów o historii wynalazków, zostaw łapkę i subskrybuj, a w komentarzu napisz, jaki traktor według Ciebie najbardziej zmienił świat.